Siemanko, tu Gamincio, zapraszam was na kolejny cykl Durne filmy. To jest chyba część czwarta, czy piąta, nie wiem, która odsłona. To jest tak durny film, ale przynajmniej logiczny. Uwaga, to jest pierwszy z tych durnych filmów, który jest w sensie logiczny. Serio. Zachowano sens i logikę, ale jest durny. A film to Bunt Gargulców. Amerykańsko-francusko-kanadyjski, rumuński horror z dwa tysiące dziewiątego roku w reżyserii Billa Corcorana. Amerykanin Jack Randall, Eric Balfour, jedzie do Francji. Tutaj swoją przyjaciółką zwiedza podziemia zabytkowego kościoła, atakuje ich tajemnicze stworzenie. Tej samej nocy Carol ginie, czyli ta jego przyjaciółka. Randall chce wyjaśnić zagadkę jej śmierci ponownie, schodzi pod ziemi świątyni. Spotyka tu krwiożercze bestie, gatunek horror, akcja, kaprys, panika, data premiery dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dziewiątego. Kraj produkcji Stany Zjednoczone, Francja, Kanada, Rumunia. Czas trwania pięćdziesiąt pięć minut. Reżyseria wspomniałem Bill Corcoran. Scenariusz Andy Briggs. Muzyka Ned Bouhalassa. Zdjęcia Pierre Jodoin. Jodoin, czy jakoś tak, nie jak się to wymawia. Przejdźmy teraz do mojej, wiecie, do mojej analizy filmu. Co się tam wydarzyło, co się zadziało. To za chwilę. Dobra, jestem już potem z kamerką. I wiecie co muszę powiedzieć, to jest pierwszy z tych durnych filmów, który jest logiczny w całości. Tak jak wspominałem o tej fabule. Okej, gościowa pierwsza ginie, ma tak fajnie tak łeb pazurem tak drapnięty, tak odlatuje. Schodzi do tej podziemi, ten gościu schodzi, a tam są te gargulce i oni, no i tam jest walka o przetrwanie z tymi gargulcami. Od razu tylko powiem, że nie będę jak się skończy ten film, nie będę jak się skończy dokładnie, bo zasnąłem chyba w końcowym momencie i obudziłem się chyba jak już widziałem te napisy. Po prostu przysnąłem w końcówce. Ale serio, jak ktoś pomyślił, sens jest zachowany, logika zachowana, ludzie giną jak giną, te potwory są bardzo realistyczne, te, te C G, ta komputerowa, ta otoczka tych potworów pasuje do tych czasów, do tego miasta, serio, to wszystko pasuje. Tutaj nie ma żadnego błędu, nie założyłem żadnego błędu. No jedynie jaki błąd założyłem to chyba troszkę to, że gościuwa e, miała jakieś inne spodnie, później miała inne spodnie. No to to chyba tylko to, tylko co nie, ale taki, to takie ścieczepiarstwo pewnie, to nie? A to jest chyba jeden chyba z tych lepszych, durnych filmów, który powinien być, powinna być kategoria lepszy durny film. A to jest też taki durny film, bo to jest taki film nierzeczywisty, że masz jakiegoś potwora, gargulca, który sobie zlatuje z tej wieżyczki i I atakuje ludzi. No tutaj pisze, że zło weźmiesz latająco, coś takiego. Coś ten, nie wiem, kurczę, o co chodzi, ale kurczę, sobie muszę przyznać, to jest pierwszy z tych horrorów, tych durnych, który zachował sens, logikę i co najważniejsze, potwory są i są cały film. Nie ma, że się pojawiają tylko raz, dwa razy, są cały film. Cały czas jest film, napierdzielanie, akcja. Jest trochę spokojnie, jest trochę momentów takich humorystycznych momentami, taki humorystyczny momencik, który wyłapałem. E, coś tam było, że potwór tam atakował gościówę i gościuwa zahaczyła słup, spódniczką jakiś słupek i jej spódniczkę zerwało i leciała w samych gatkach. No to był taki humorystyczny potworek i wtedy potworek takie zawahał się i poleciał sobie gdzieś dalej. I to był taki humorystyczny momencik, ale kurczę, akcja się dzieje, kurczę, nieźle. Napier... Zabijanie ludków jest. Najlepsza jest akcja, z tego co pamiętam, najlepsza to akcja jest tym pod tym podziemiu, jak on znajdzie te gniazdo tych potworów, wtedy tam się zbiera ta cała maskara, tfu, maskara, ten cały gang tych stworów i tam atakują ludzi, kurczę, tak siach, prach, krew, tryska, f... Au. Normalnie, kurde, to jest tak durny film, ale dobrze zrobiony, mądrze, ktoś pomyślał, serio, to jest film, w którym każdy pomyślał. Tu pomyślał autor, zadbał o wszystko, zadbał o dobrą grę aktorską. Ładne są śmierci, serio, śmierć jest, śmierć bohaterów są pokazane bardzo realistycznie, bardzo ładnie. Potwory wyglądają jak wyglądają, durnowate trochę, to wiem. Ten wygląda jakby jakąś taką kupę przy, przyczepioną do nóg. Czy to są jego nogi, czy to jakaś kupa, nie wiem. Bardzo ładnie zrobione potwory, bardzo ładna realizacja, wszystko. Bardzo ładna muzyka, wszystko bardzo ładna ścieżka. Tylko że potwory wyglądają trochę teraz strasznie, to wyglądają śmiesznie, serio. Nasi potwora bać, to się śmiejemy, wiecie, z jego, z jego oblicza i z jego postaci, bo wyglądają potwory trochę śmiesznie, ale ogólnie film bardzo ładnie poprowadzony, bardzo ładnie. Sceny brutalne, krwawe, jest krew, jest dużo krwi. Jest pięknie pokazane, sceny są przepięknie zrealizowane. Wszystko to jest tak ładnie zrealizowane, jakby kamerzysta po prostu wiedział, co robi. I tu się mu należą brawa gromkie za ten dobry film. Ale my się widzimy jutro w filmie, w tym cyklu, jak wspominałem, Zapytaj Gamincia, gdzie przeczytam wasze komentarze i odpowiem na wasze pytania. To widzimy się jutro. Do usłyszenia. Na razie, cześć i datte bajo.